Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem marocobrag, a przed wami kolejny materiał z gry Elden Ring w wyzwaniu bez levelowania, także zapraszam do oglądania. O, dobra, ja już tutaj najprawdopodobniej zginę. Także wolę się tutaj drepnąć. Będzie smutno. Sylwunia, ale Sylwunia zawsze z nami jest, z duchem. Może nie ciałem, ale zawsze duchem. Codziennie na streamie. Znaczy, może nie codziennie, bo wujek Marek już się opierdziela. Codziennie to nie streamuje, ale kiedy jest stream, to zawsze Sylwunia jest, także jest usprawiedliwiona. Ile tak, Matthew, robisz kilometrów dziennie? Tak z ciekawości. Obliczałeś to kiedyś? Że masz takie obiecujące wyniki. Jak rzucasz kalorie. Tutaj się ukryło palenisko. Jest! Mamy to! Idziemy do bossa. Mam was dupalu. Wszystkich. Teraz przeciwników oczywiście, mówiłem. A tu nie było czegoś? Kogoś temu? Jezu, myślałem, że tu coś jest. No tu te rogi świecące. Szatana. Szatan mnie normalnie oszukał. Może nie na pustyni, ale w jakiejś świątyni poroża. Dobra. Z bossem możemy walczyć. Także no co? Ale tutaj nie przejdziemy. Kurczę, tam jak pójdziemy, to będzie wpierdól, ale to jest związane z fabułą. Znaczy z fabułą, z questami. Muszę sobie przypomnieć. Dobra, tak czy siak może mamy bosika. Na bosika się parowanie nie przyda, to weźmiemy sobie serię ataków. No. I zdejmiemy sobie tarczę.
I zdejmiemy sobie tarczę. No i ciśniemy. I ciśniemy, słuchajcie. Co tam, Patryk? Witam serdecznie. Dobry wieczór. Witam i o zdrowie pytam, panie kolego. Co tam? Duch królewskiego przodka. <laughs> Hahaha. Nie wyczułem tego ataku. A to jest dosyć prosty atak. Ty się leczysz albo teleportujesz. Dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra, wycofaj. A, muszę wyczuć naprawdę moment do... Oj, to było ryzykowne. Ja za często, za bardzo ryzykuję tymi atakami ładowanymi. O, to mogło boleć. Raz, dwa. Jak on tak zaskakuje z góry, to trzeba chyba robić uniki na lewo lub na prawo. Dobra. <clears throat> Raz, dwa. Ach, tu mnie zabił. To nie wyczułem za bardzo momentu. On tutaj chyba ma bardziej takie przytrzymywany ten atak w powietrzu. Nie co ta pierwsza wersja, bo ta pierwsza wersja jeszcze była tego przeciwnika. Kurwa, ostatnie miejsce łaski. Jezus, jak nie to, to... Jak cały czas źle klikam, nie? Jak nie trzeba, to wybieram miejsce łaski. Jak trzeba, to miejsce Mariki. Taka robota.
O właśnie, to co mówiłem. On robi tą podwójny atak, trzeba zrobić unik do niego. Raz, dwa, trzy. Nie trafiłem z ładowanym. Nie trafiłem z ładowanym. O, i właśnie ten podwójny kombo jest chyba najlepszy. Jego oczywiście. Ja wtedy mogę zadać ładowany atak. Jak zrobię oczywiście unik do niego. Dobra, tutaj nie pełny ładowany, ale też wchodzi. Dobra. O, on się ładuje. Okej. Tylko jak mu to przerwać, to ładowanie? Czy ja mogę do niego podejść? To jest dobre pytanie. Ja pierdzielę. No tego nie znałem. Tego ataku nie znałem. Trzeba będzie do niego jakoś podejść, jak on się ładuje. Tylko czym on tu tą sekwencję przerwę? To jest pytanie. Ach! A, i to, no tego ataku nie znałem. Nie pamiętałem go, nie? Niestety, niestety. No, robi się dosyć bardziej ciekawiej. Im więcej mu życia zabierzemy. Super. No widzę, że te ataki są dosyć ryzykowne, ale z talizmanem, który zwiększa <coughs> ich moc, dodałem konkretne obrażenia.
Coraz więcej pokazuje ataków. Jakiś kurczę, których nie widziałem przy pierwszym starciu. No dawaj. Proszę nie spamować jakimiś mgłami cheaterskimi. Dobra. Raz, dwa. Oczywiście nie trafiłem, bo po co? Jezus, myślałem, że mi pizgnie czymś. Ale to się chyba ładował, ja mu przerwałem. Tak podejrzewam. Tak coś podejrzewam. Ale zabrał mi życie w czasie swojego ładowania. Ale teraz ma nowe ataki, trzeba też o tym pamiętać. Których nie bardzo znam. Ja wiem czasami nie zrobić tak, żeby ten eliksir z tą tarczą, żeby wziąć go na tą drugą fazę. Bo tą pierwszą jeszcze jakoś w miarę ogarniam, ale gorzej z drugą. Się widzę bardziej dynamiczny zrobił. Okej. Wow. A się jak teleportuje, to rzuca już nawet tą mgłę. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Dobra, nie wiem jakim cudem mi nie trafił. Dobra. Dobra, wycofaj. I teraz gnojku, ciekawe czy się będziesz leczył, czy masz tylko pierwszą opcję taką. Dobra, nie wyczułem. Nie wyczułem tego ataku, gównianego ataku. W ogóle nawet nie wiem, na czym on polega. Raz, dwa.
Znaczy, zaskakuję z góry, ale nie mogę wyczuć tego timingu. Ja pierdolę, serio? Ale mnie wkurwiasz tym twoim leczeniem. Muszę cię szybko załatwić. Ja pierdzielę, serio? Aj, tutaj się trochę chyba połaszczyłem. Tu się niestety chyba trochę połaszczyłem o atak, ale zaczynam ogarniać. Chyba już nie będę zużywał nawet tego eliksiru. To daj mi chociaż jedną tą tarczę, jeden hit. Mogę przyjąć bez praktycznie straty życia. Zostawię sobie go na drugą fazę. A resztę Soulsów ogrywałeś, czy też Nie, wszystkie wszyściuteńkie. Wszyściuteńkie są wyplatynowane. Także, ale już z góry mówię, że te platyny są łatwe w tych Souls-like'ach. Dużo trzeba się napocić, ale tak, Matthew, ograłem, dokładnie, Matthew ma rację. On się chyba ciągle leczy, ale ma jakiś tam czas na to, wiesz? Trzeba, jak go szybko załatwisz, on potrzebuje czasu pomiędzy turami leczenia. Także trzeba odważnie atakować. Na przykład w tym miejscu, kiedy ja unikam tego podwójnego komba i ładuję atak, muszę zaatakować dwa razy. Żeby więcej mu życia zabierać, bo ja tracę czas, a on wtedy ładuje się po raz kolejny. I tutaj, kurczę, ja za dużo czasu po prostu tracę na walkę. Muszę odważnie tutaj podchodzić. O, i tutaj ładowane ataki dwa powinny wejść. No, ale nie zawsze się da. O, właśnie, tutaj już tylko trzeba wiedzieć kiedy, nie? Zaryzykować. No, czasami zależy jeszcze gdzie stoimy, nie? Czasami ten ładowany atak trafi, a czasami nie. Mój pierwszy PC był od razu koksem i kupiłem go za swoją kasę. No to ja tak samo. Ja tak samo. Ja cały czas mam ten komputer, tylko cały czas w niego kasę inwestuję. Ja chyba za swojego dałem chyba ponad 6 kafli, nie? No i do tej pory go cały czas w niego inwestuję, nie? Raz, dwa. Dobra. Tu, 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 tu. Dobra, się tutaj gdzieś teleportnie. Raz, dwa.
Dobra. Dobra, na wszelki wypadek wezmę sobie już tutaj tą buteleczkę. Żeby mnie chociaż chroniło przed jednym atakiem. Aj, aj, aj. Mogłem... Za późno, kurczę, do niego doskoczyłem. I go nie trafiłem. Będzie się leczył. Wiesz co, nie mam... Oj. Oj, teraz trzeba mu szybko ładować te ciosy. Bo on będzie miał... Co jakiś czas będzie się ładować i nie będę w stanie mu nic zrobić. Dobra. Ale za daleko teraz się zrespił. Raz, dwa. Mamy to. Trochę raz zaryzykowałem, ale się udało. Pokonano legendę. Wizerunek królewskiego przodka. Dokonano osiągnięcie duch królewskiego przodka. No już tutaj trochę ryzykiem i spamowaniem, ale się udało. Słuchajcie, ale się udało. Elegancko, kurczę, trzeci boss dzisiaj na transmisji. Nawet, nawet. Słuchajcie, nawet. Nawet. Dobra, co my tutaj dostaliśmy? Od razu czytam, kurczę, te itemy, bo później zapominam.
Wizerunek, tak? Wizerunek ducha królewskiego przodka wyryty w złotym drzewie. Moc jego imiennika może zostać odblokowana dzięki czytającej z palców. Można jej też użyć, by zyskać olbrzymią liczbę runów. Duch przodków to zjawisko istniejące poza zasięgiem złotego drzewa. Życie kiełkuje ze śmierci, tak samo jak z narodzin. Tak to już jest z żyjącymi. Wymieniacie się, kurczę, informacjami o sprzęcie. 8 bit. Najpierw C64, a potem A500. Krawo, ja na swój zarabiałem w wakacje, karmiąc ryby na hodowli. <laughs> Każdy, słuchajcie, jakoś się, kurczę, dorabiał, no. <laughs> Na swoje sprzęty. Ja na swój sam, na komputer to jeszcze już na jakoś w miarę szybko uzbierałem, ale ja na dwa etaty cisnąłem, żeby swój pierwszy samochód kupić. Kurna, którym jeżdżę już do tej pory. Tak swoją drogą, nie? Tak se gadamy, Mara. Właśnie widzę, ale ciekawy temat ogólnie. Ciekawy temat, panowie. Nie mówią, że nie. Dobra, słuchajcie, a ja już kończę. Zobaczcie tylko, co jeszcze możemy dostać za tego przeciwnika. Jak mówię, no nie był jakiś wybitnie trudny. Słuchajcie, kontynuowanie questu Rani oraz Fi, bo te dwa questy się ze sobą w pewnym momencie krzyżują. Będziemy już, słuchajcie, kontynuować, bo to jest w Nokronie. Będziemy kontynuować, bo to właśnie tutaj w tym Nokronie są te dwa questy, które będziemy dalej ciągnąć. To zrobimy już na kolejnej transmisji. Ja jeszcze, słuchajcie. Okej. Ja jeszcze się cofnę szybką podróżą. Cofnę się tutaj. I zobaczę, co ciekawego możemy dostać. Fajna walka. Fajna walka, jak mówię, ona nie była wybitnie trudna. Wystarczyło po prostu wiedzieć, kiedy zaatakować lub uniknąć i to wszystko. Przed nami jeszcze dwa razy hardkorowe. Jeszcze bardziej cięższe walki, także wiadomo, o co kaman. To jeszcze zobaczymy, czy coś ciekawego można z tego ducha przodków pozyskać. A jak nie, to sobie go zostawimy po prostu. Jak będzie gdzieś potrzebował jakiś dusz, to po prostu to wtedy sobie te wizerunki w ogóle wyekwipuję. Można na przykład to uskrzydlony wielki cierń.
Ile to jest? Wiem, o, siła 30, no na pewno. Zręczność 20, na pewno będę z tego korzystał. Charakterystyczny róg przepełniony mocą duchów przodków. Tego dużego egzemplarza w kształcie skrzydła używa się jako broni czcicieli duchów. W wierze czcicieli duchów przodków uważa się je za skrzydła posłańców stworzone do zbierania życia istot. Zbierania życia istot, które nie doświadczyły kiełkowania. Unikalna umiejętność dusiciel dusz. Unieś skrzydlate wielkie rogi, by przyzwać mizamat wysysający duszę. Wrogowie na wybranym obszarze będą mieli przez pewien czas zmniejszoną obronę. I to jest... A to byśmy sobie mogli stworzyć tak naprawdę. Przedmiot wykonany z rogów ducha królewskiego przodka. Nie wymaga tutaj chyba żadnych... Słuchajcie, żadnych punktów, znaczy jakichś tam wymagań, żeby z tego korzystać. Przedmiot wykonany z rogów ducha królewskiego przodka. Przywraca punkty skupienia po pokonaniu wroga. Z rogów poległego króla kiełkuje nowe poroże emitujące światło. Tak nowe życie rodzi się ze śmierci, a śmierć rodzi się z siły. Kurczę, to kusi. Przywraca punkty skupienia po pokonaniu wroga, ale po pokonaniu. To się nawet nie przyda w walce z bossami. Jakby to jeszcze w walce z bossami to okej. Dobra. Zostawimy sobie to na razie. Tutaj w wyposażeniu nic nie dostajemy. Dobra.
Now go forth. Let the words of the fingers guide you.
Dobra, słuchajcie, kończymy. Ja lecę, narka wszystkim. No trzymaj się, Wikuś, dziękuję za obecność. Ja też będę kończył. Słuchajcie, kończymy. Kończymy, minęło 5 godzin, czyli względnie 3 bossów na pierwszym levelu, słuchajcie, pokonaliśmy, także nie jest źle. Także jeszcze raz bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za obecność na dzisiejszej transmisji. Na kolejne jeszcze nie wiem kiedy. Też będziemy, słuchajcie, też będziemy kontynuować. Ale te questy dwa, bardzo ważne. No i po drodze będą ciekawi bossowie także. No i to nie są bossowie na godzinę, nie czy na dwie. Z tego, co sobie przypominam. No ale jak no ta z nimi nam pójdzie, to już zobaczymy na kolejnych transmisjach z gry Elden Ring. Kończymy, słuchajcie. Mówiłem, że do drugiej, akurat 5 godzin. Stykło. Wikuś, tobie też życzę miłej nocy. Dzięki za wiadomość na Steamie. Wszystkiego dobrego. Trzymaj się, Wik. Trzymaj się, Wik. Ja też już kończę. Nawet ciekawe walki dzisiaj. Rozkręcamy się z tym Elden Ringiem. Miło do tej gry wrócić, bo wczoraj ostatnia transmisja była po takiej przerwie 8-miesięcznej. Także powiem wam szczerze, że czuć było tą przerwę, że człowiek nie mógł ogarnąć chociażby tego timingu na parowanie. No ale jakoś, słuchajcie, jakoś to poszło. Bardzo, ale to bardzo dziękuję za obecność, za miłe czatowanko, tak? Za poświęcony czas, że chciało wam się, kurczę, tych moich smentów, wypocin oglądać.